Wino z łupin ananasa, fermentowany syrop ananasowy. Musimy bardzo dokładnie umyć i oczyścić skórki ananasa. Do tego przepisu użyję jednego kilograma skórek ananasa. Potrzebny będzie także jeden litr gęstego syropu ananasowego o aromacie ananasa marki Sunny Boy. Użyję jednej butelki. W przypadku suma użyj kilograma takiego białego cukru. Idź do sklepu, oczyść skórkę ananasa i pokrój ją starannie. Zużyjemy jeden litr wody. Garnek ze skórkami ananasa, który przygotowaliśmy, jest gotowany. Przyjaciele, wlewajcie to teraz. Teraz, gdy cukier się już rozpuścił, zmniejszamy ogień, moi drodzy. Będziemy gotować na małym ogniu przez dwadzieścia minut, moi drodzy. Po dwudziestu minutach wrócimy i zobaczymy, jak wygląda. Teraz gotujemy, aby wydobyć jak najwięcej esencji ze skórek ananasa, ponieważ gotujemy je aż dwadzieścia minut. Następnie wyrzucimy skórki i zostawimy tylko płyn, który wykorzystamy do przygotowania wina. Po usunięciu skórek ananasa ciocia Mo użyje syropu, skoncentrowanego słodkiego syropu o smaku ananasa. Panie Boy, dodamy całą jedną butelkę, wlejemy wszystko. O, pachnie słodko, prawda? Ten syrop, moi drodzy, naprawdę pachnie pięknie. Smak i zapach są bardzo podobne do tego droższego produktu, naprawdę, moi drodzy. Wlewamy teraz syrop, bo będziemy dodawać wodę pitną, cztery litry. Musimy użyć wyłącznie wody pitnej. Wlewamy wszystko do środka. Dodajemy wodę, moi drodzy, i mieszamy składniki razem. W kolejnym kroku będziemy testować drożdże. Używamy drożdży przeznaczonych specjalnie do produkcji wina, ponieważ wytwarzają więcej alkoholu niż drożdże piekarskie. Oczywiście można użyć tych, które są dostępne. Ja używam jednej łyżeczki, wsypuję ją do miski z odlaną wodą i mieszam składniki. Mieszamy składniki, żeby się dobrze połączyły, a następnie zostawiamy drożdże, żeby zaczęły pracować. W międzyczasie, gdy czekamy, przelewamy wodę do pojemnika fermentacyjnego. Teraz ciocia Mo już przelała wodę do pojemnika fermentacyjnego. Teraz dodamy drożdże. Zobaczcie, nasze drożdże ładnie się spieniły, widzicie? Jeśli drożdże tak ładnie się spienią, to znaczy, że są gotowe do fermentacji. Jeśli woda jest przezroczysta, a na dnie kubka zostaje tylko proszek drożdżowy, to znaczy, że drożdże są przeterminowane lub straciły swoje właściwości. Wtedy woda będzie klarowna i nie pojawi się piana. Natomiast taka spieniona, mętna woda jak ta oznacza, że drożdże są dobrej jakości i gotowe do fermentacji. Możemy teraz wlać drożdże bezpośrednio do pojemnika. Teraz szczelnie zamykamy pokrywę i potrząsamy pojemnikiem. Po potrząśnięciu pojemnikiem poluzujcie zakrętkę mniej więcej do połowy, tak żeby mogła się lekko poruszać, jak pokazuję. Nie zakręcajcie jej zbyt mocno, bo w pojemniku wytworzy się ciśnienie, które może spowodować, że pojemnik się wybrzuszy albo nawet pęknie. Dlatego uczę Was, żeby lekko poluzować zakrętkę.
To pozwala na lepszą wentylację i jest lepsze niż wydawanie pieniędzy na airlock. Prawidłowa metoda robienia wina wymaga użycia airlocka, ale ja pokazuję Wam domowy sposób, który jest prosty i sprawdzony, a wiele osób z powodzeniem go stosuje. Tak właśnie uczę. Właśnie to poluzowanie zakrętki do połowy jest ważne. Przyklejcie też naklejkę, żeby wiedzieć, jakie wino nastawiacie. Ja na przykład napisałam wino z łupin ananasa, fermentowane z syropem Sunny Boy z ananasem. Dzięki temu nie zapomnicie, co zrobiliście. Będziemy fermentować wino z łupin ananasa w temperaturze pokojowej przez około dwa tygodnie. Po upływie dwóch tygodni zobaczymy, ile alkoholu udało się uzyskać i czy jesteśmy zadowoleni z efektu. Czekajcie na dalszy ciąg, kochani. Dziś ciocia Mu. Aktualizacja. Wino z łupin ananasa fermentowane z Sunny Boy i ananasem. To wino ma bardzo wyraźny aromat ananasa. Ja fermentowałam je przez osiemnaście dni, a teraz proces już się zatrzymał. Dziś spróbowałam i jestem zadowolona ze smaku, więc teraz przejdziemy do zatrzymania pracy drożdży. Wszystko zebrało się na dnie już od początku fermentacji, więc teraz możemy przelać to do miski. Ten da Ci bardziej intensywny kolor, ponieważ wykorzystujemy siebie syrop ananasowy Sunny Boy. Przelewaj powoli, bo jeśli zrobisz to zbyt gwałtownie, osad się podniesie. Osadu, który znajduje się na dnie pojemnika, nie przelewamy. Jeśli go przelejemy, nasze wino będzie miało gorzki i nieprzyjemny smak. Pamiętajcie o tym. Tego nie używamy, można to po prostu wyrzucić, nie ma co żałować, bo zaraz nauczę Was, jak poprawić smak wina, jeśli jest gorzkie lub cierpkie, poprzez dodanie białego cukru, takiego jak ten tutaj. Można dodać od trzydziestu do pięćdziesięciu gramów. Nie dodajemy więcej, ponieważ nie chcemy, żeby wino było zbyt słodkie. Chodzi o to, żeby miało tylko delikatną, subtelną słodycz. Jeśli ktoś lubi łagodniejszą, bardziej aksamitną słodycz, to pięćdziesiąt gramów będzie w sam raz. Jeśli nie przepadacie za zbyt słodkim smakiem i chcecie tylko zniwelować cierpkość, wystarczy dodać trzydzieści gramów. Ja dzisiaj dodaję trzydzieści gramów. Teraz włączamy kuchenkę. Dziś będziemy podgrzewać tylko do czterdziestu C. Używamy termometru, więc przyda się pomoc kogoś jeszcze, ponieważ działa on na podczerwień. Jeśli nie ma ciepła, nie jest w stanie zmierzyć temperatury. Teraz, jak widzicie, ciocia Mou zmierzyła temperaturę. Mamy czterysta jeden na sen, więc wyłączymy kuchenkę. Teraz już wyłączyliśmy kuchenkę. Ciocia Mou zostawi wszystko, żeby ostygło do temperatury pokojowej, zanim przeleje do pojemnika do fermentacji. Nie wlewajcie wina do pojemnika, gdy jest jeszcze ciepłe, bo wtedy powstanie para wodna. Na dłuższą metę podczas fermentacji może pojawić się biały osad, a wino nabierze nieprzyjemnego, zgniłego zapachu. Musicie poczekać, aż całkowicie ostygnie. Jeśli nie jesteście pewni, możecie zostawić na całą noc, a dopiero potem przelać do pojemnika. Ale w przypadku, gdy Kiedy zostawiacie wino do ostygnięcia, musicie je czymś przykryć. Nie zamykajcie szczelnie, tylko lekko przykryjcie, żeby zabezpieczyć przed owadami czy innymi drobnymi zwierzętami, które mogłyby wpaść do wina i zniszczyć całą partię. Teraz ciocia Mu zostawi wino do ostygnięcia do temperatury pokojowej, a potem wróci, żeby pokazać kolejny krok. W tej chwili już zostawiliśmy do ostygnięcia wino z ananasowych skórek i syropu ananasowego. Teraz, gdy osiągnęło temperaturę pokojową, zaraz przelejemy je do pojemnika do fermentacji. Teraz przelaliśmy już wino do pojemnika do fermentacji. Teraz pokażę Wam, jak przeprowadzić dwustopniową stabilizację drożdży, dodając środek stabilizujący znany jako potasowy metabisulfit. Ten środek pomaga zachować kolor, aromat i smak naszego wina, zapobiegając ich zmianom. Przy długotrwałym przechowywaniu wina środek ten sprawia również, że kolor naszego wina pozostaje piękny i klarowny. Potasowy metabisulfit ma postać drobnych, małych granulek, które wyglądają podobnie do soli kuchennej. Kto kupił substancję od P A M U, dostanie taką właśnie łyżeczkę. Używamy jej zgodnie z instrukcjami P A M U według przepisu na wino P A M U. Jedna porcja to około pięć do sześciu litrów, więc używamy dwie takich łyżeczek. Oto jak wygląda ta łyżeczka. Wsypujemy po prostu dwie łyżeczki. Oto dwa łyżeczki. P A M U porównuje teraz naturalny sposób fermentacji z metodą dodania potasu metabisulfitu. Wystarczą tylko dwa łyżeczki tego niebieskiego proszku, który P A M U dodaje. Zobaczcie, przyjaciele, że już po siedmiu dniach wino ma tak klarowny kolor. Nie musicie się obawiać, że pozostaną jakieś szkodliwe substancje, przyjaciele, ponieważ dodajemy naprawdę bardzo małą ilość. Na pięć do sześciu litrów wina P A M O użyła tylko dwa niebieskie łyżeczki. To naprawdę niewielka ilość, przyjaciele. Ale korzyści z tego są naprawdę ogromne, przyjaciele. Jego właściwości są naprawdę bardzo dobre. To dodatek, który jest szeroko stosowany w przemyśle spożywczym i napojów, przyjaciele. Dlatego nie musicie się obawiać, że będzie niebezpieczny. Używamy go prawidłowo, więc nie musicie się martwić o szkodliwe pozostałości. Wystarczy trzymać go z dala od dzieci i nie wdychać bezpośrednio. W ten sposób będziemy bezpieczni od chemikaliów. Jeśli używamy go we właściwy sposób i zgodnie z zaleceniami, będzie bezpieczny. Dziś ciocia Mu pokaże Wam, jak butelkować wino, dodając do niego potasowy sorbinian. Ten potasowy sorbinian pomaga zahamować wzrost drożdży, zarówno tych syntetycznych, jak i naturalnych. W procesie dojrzewania istnieje wiele czynników, które mogą sprawić, że drożdże ponownie się uaktywnią. Może to być pozostały w winie cukier, powietrze czy ciśnienie powietrza. Wszystko to może sprzyjać wzrostowi drożdży.
Substancja o nazwie potasowy sorbinian, moi drodzy, wygląda jak małe pałeczki, trochę jak patyczki z trzciny cukrowej. Każdy, kto kupił dodatki od cioci Mo, dostanie taką właśnie łyżeczkę. Teraz dodamy potasowy sorbinian, moi drodzy. Jego nazwa i wygląd mogą się różnić, nie zawsze są takie same. Sorbinian lub środek dezynfekujący ma postać małych pałeczek, trochę jak patyczki z trzciny cukrowej. Do butelki o pojemności trzysta pięćdziesiąt do pięciuset mililitrów używamy jednej takiej niebieskiej łyżeczki i wsypujemy ją bezpośrednio do butelki. Widzicie, używamy tego w naprawdę niewielkich ilościach, moi drodzy. Jedna saszetka wystarcza na bardzo długo, można o niej zapomnieć. Ciocia Mo ma to w sprzedaży, więc jeśli jesteście zainteresowani, możecie się zaopatrzyć i przy okazji wesprzeć dochód. Taki dodatek kosztuje tylko pięćdziesiąt bahtów za saszetkę. Gdy już dodamy potasowy sorbinian, możemy od razu przelać wino. Śmiało, można przelewać. Niezależnie od tego, czy to mała czy duża butelka, można użyć tej metody. Delikatnie podnieście i przelejcie do innego naczynia lub nawet do innego kanistra. Widzisz to? Osad w ogóle się nie podnosi. Przelewamy, zobaczcie, wino jest całkowicie klarowne. Zamykamy butelkę, zakręcamy i zostawiamy w temperaturze pokojowej. Można zostawić na dłużej, na przykład siedem czy dziesięć dni, a wino stanie się jeszcze bardziej klarowne. Ale jeśli chcemy uzyskać naprawdę klarowny i wysokiej jakości napój, to po prostu zapomnijcie o nim na miesiąc lub dwa. Ustawcie butelki na półce, jedna obok drugiej i naklejcie etykiety z nazwą wina. Ustawcie je w temperaturze pokojowej, nie trzeba chłodzić, widzicie? W ten sposób otrzymamy klarowny, wysokiej jakości napój, taki jak ten. Dzisiaj będziemy degustować wino z fermentowanych skórek ananasa Sunny Boy. Zobaczcie, jak klarowne i apetyczne jest to wino. Zaraz spróbujemy go razem. Zobaczcie, przyjaciele. Wygląda naprawdę zachęcająco. Zaraz spróbuję. Pachnie cudownie. Ojej, jakie to pyszne. Przyjaciele, Sunny Boy ananasowy to syrop Sunny Boy o smaku ananasa, który dodaliśmy podczas fermentacji wina. Pomaga on wydobyć jakość składników, których używamy. Jeśli oglądacie ten filmik i uważacie, że jest przydatny i Wam się podoba, proszę, zostawcie lajka, żeby wesprzeć ciocię Mu, udostępnijcie ten filmik jak najwięcej, aby inni członkowie mogli poznać prawidłowy sposób robienia wina. Ciocia Boom żegna się ze wszystkimi fanami, zarówno tymi za granicą, jak i w kraju. Dbajcie o swoje zdrowie. Wszyscy. Ciocia Mu się o was martwi. Na tym kończymy ten filmik. Do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.
K M S bardzo łatwo się rozpuszcza. Gdy tylko go dodamy, natychmiast się rozpuszcza. To jest substancja chemiczna, więc należy ją przechowywać poza zasięgiem dzieci i nie wdychać bezpośrednio. Gdy już dodamy substancję chemiczną, można od razu zamknąć szczelnie pokrywę pojemnika. Po dwóch nocach fermentacji sprawdźcie pojemnik. Jeśli wszystko przebiega normalnie, fermentujcie dalej. Jeśli jednak pojemnik jest napięty, spuchnięty i nie da się go wcisnąć, wystarczy lekko poluzować pokrywę i kontynuować fermentację. Zazwyczaj fermentuję w temperaturze pokojowej około za dziesięć dni przyjedziemy i zobaczymy, jak piękny kolor przybierze skórka ananasa, którą zamarynowaliśmy w ananasie Sunny Boy i jak bardzo będzie nam smakował. Przyjaciele, proszę poczekajcie i zobaczcie. Dziś ciocia Mu zaktualizuje informacje o winie z łupin ananasa, które fermentowaliśmy jako Sunny Boy z ananasa. Dojrzewaliśmy je, dodając sól X lub środek stabilizujący. Po siedmiu dniach możecie zobaczyć, jak bardzo nasze wino się wyklarowało.